Cześć! W momencie, gdy Daniel jest na malowaniu, przedstawię Wam maszynę HMS-u, która jest dostępna na backstage'u, gdzie jutro się będzie działo. Wszyscy zawodnicy mogą sobie na niej poćwiczyć i spompować się przed zawodami. Mianowicie jesteśmy w stanie na niej zrobić dosłownie każdą partię ciała, bo i mamy suwnicę Smitha, i wszystkie wyciągi, i górny, i dolny. Dodatkowo mamy różne możliwości przypięć, więc cała gama ćwiczeń jest do dyspozycji, i klatkę piersiową, i całe ramiona, a jak ktoś potrzebuje, to i nogi. <laughs> Czyli najbardziej znane, czyli gumy najlepszej jakości, pro gumy firmy HMS. Są również z możliwością uchwytów. Następnie mamy hantelki, jest cała gama ciężarów, więc dla każdego coś dobrego. Są do wykorzystania również ławeczki oraz tutaj mamy maty, więc jakby ktoś potrzebował się rozłożyć i zrobić sobie trochę więcej placu, to na pewno tutaj znajdzie dla siebie bardzo dużo miejsca. No to kochani, jesteśmy na backstage'u, już za chwilę Daniel ma swoje wyjście w Lidze Pro. Aktualnie się maluje, to już jest ostatnie malowanie. Jak widzicie, jest bardzo dużo zawodników, wszyscy przygotowują się do swoich startów. Start Daniela jest o godzinie 20. My trzymamy na maksa kciuki i mam nadzieję, że Wy również. A tymczasem zapraszam Was na dalszą relację z tego dnia, bo naprawdę będzie się dużo działo i mam nadzieję, że dostarczymy Wam mega dużo fajnych emocji.